Cześć, słuchajcie, za każdym razem jak mówimy o survivalu, pokazujemy Wam noże, krzesiwa, takie od Bokera, Naturan Sole na przykład. Teraz z okazji Black Friday 35% nawet na Bokera mamy obniżkę i to nie wszystkie oczywiście rabaty, o tym jeszcze powiem Wam później, ale z reguły używamy do tego rozpalania jakichś tamponów. Dzisiaj mamy okazję, żeby w trochę trudniejszych warunkach sprawdzić nasz sprzęt bushcraftowy od Bokera. Postaram się to w ogóle zrobić całym krzesiwem. Wygrzebiemy jakąś korę brzozy i postaramy się mokrą korę rozpalić samym krzesiwem, nawet nie będziemy używać naszego noża. Oczywiście pamiętajcie, że na togo.com.pl przez ten cały weekend trwa Czarny Piątek. I oczywiście mamy rabaty. Wszystko jest podane nawet do minus 40%, minus 35% nawet na Bokera. I mamy tajne rabaty. Jeżeli zalogujecie się na naszej stronie, macie szansę na większe rabaty niż podajemy na stronie. Mamy korę. Bierzemy naszą blachę z krzesiwa. Udało nam się osuszyć kawałek kory. Jak widzieliście, nasza mokra kora nie za bardzo chciała współpracować. Osuszony kawałek już dał radę. Jak osuszyć taką korę? Wsadzamy pod ubranie, do majtek, pod koszulkę, tak żeby ciepło naszego ciała osuszyło tą korę, jeżeli jesteśmy w sytuacji survivalowej. Jeżeli jesteśmy gdzieś po prostu na biwaku, no to możemy sobie suchą korę nazbierać wcześniej i mieć ją zawsze ze sobą, tak żeby współpracowała z krzesiwem. Kory nie sprzedajemy, ale krzesiwa i noże od Bokera kupicie nawet do minus 30% taniej na Black Weekend. Zapraszamy na togo.com.pl. Pełna lista produktów oczywiście na stronie, a po zalogowaniu się na naszą stronę tajne rabaty.